Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie rozmów na temat. Rozmów na temat negocjacji. Dzisiaj temat, który stał się ostatnio przedmiotem sporej liczby dyskusji i kontrowersji podczas moich procesów konsultingu i szkoleń w, w różnych firmach. Poruszam go w chwili obecnej ze względu na to, że budzi on po prostu sporo wątpliwości i pytań. A sprawa dotyczy składania propozycji w dwóch aspektach. Pierwszy aspekt dotyczy, kto powinien złożyć pierwszą propozycję. Czy lepiej jest, abyśmy to my tą propozycję złożyli pierwsi, czy lepiej jest czekać na ofertę klienta? Nie chciałbym zachowywać się jak standardowy konsultant firmy doradczej i mówić, że to zależy, ale chyba w tym przypadku będę musiał to rzeczywiście powiedzieć. To oczywiście zależy. Szkoła szeroko rozumiana jako szkoła anglosaska, angielska, szkoła negocjacji mówi: złóż lepiej propozycję pierwszy, bądź pierwszy. No dlaczego? Z kilku powodów. Po pierwsze, jeżeli ty złożysz pierwszą propozycję, będziesz, będziemy pracować, czy w ramach procesu negocjacji obydwie strony będą pracowały na twojej propozycji. Nawet jeżeli trzeba będzie ją zmieniać, naginać, modyfikować, to będzie twoja propozycja i będziesz miał dużo wyższy poziom kontroli tego procesu. W sytuacji, kiedy poczekasz na propozycję, druga strona może ci złożyć tak przedziwną albo tak różną od twoich oczekiwań ofertę, że tak naprawdę nie będzie wiadomo, jak, co z nią zrobić. A czy ją odrzucić, czy próbować ją zmieniać, jest, stanowi to rzeczywiście spory problem. Drugim powodem, dla którego lepiej jest złożyć pierwszemu propozycję, jest taki psychologiczny aspekt, który w negocjacjach nazywa się haczeniem. To znaczy, jeżeli my zahaczymy na jakimś poziomie oczekiwania klienta dotyczące ceny, wolumenu, ilości, terminów płatności, wszystkich innych parametrów, rzeczywiście może to e, pomóc nam potem prowadzić, bo to my będziemy narzucać, będziemy sugerować, klient będzie zarażony naszymi danymi, a nie my będziemy musieli pracować na jakichś liczbach czy danych klienta.
No tak, a jakie są w takim razie wady złożenia pierwszemu propozycji? Jakie są zagrożenia tego typu sytuacji? No cóż, pierwsza rzecz to fakt, że możemy się przestrzelić lub nie dostrzelić. A więc taka sytuacja może być groźna w momencie, kiedy na przykład nie znamy klienta, nie znamy rynku, e, jesteśmy nowicjuszami albo operujemy w jakimś nowym produkcie czy w nowym rynku. Wtedy rzeczywiście może się okazać, że klient zaproponuje nam więcej, niż my byśmy chcieli otrzymać, albo my powiemy dużo mniej, niż klient może dać, co ma charakter silnie impasogenny w procesie. No jest rzeczywiście dużo różnych konsekwencji tego typu, tego typu sytuacji. No dobrze, to w takim razie szkoła bardziej utożsamiana, aczkolwiek nie jestem do końca przekonany, czy, czy rzeczywiście tak jest, z taką szkołą zwaną trochę jak harwardzka, amerykańska, czyli rekomendacja czekaj na propozycję. Nigdy nie składaj pierwszej propozycji, czekaj na propozycję, czekaj na ofertę. Trochę o wadach już powiedziałem, czyli zagrożenie polegające na tym, że złożona nam oferta, złożona nam propozycja może być bardzo różna od tego, co chcemy mieć, co chcemy osiągnąć w procesie negocjacyjnym, a więc tutaj jest to, jest to rzeczywiście bardzo poważne zagrożenie. A jakie są korzyści? No, po pierwsze dowiadujemy się, czego klient chce pierwsi. Po drugie, ee, no nie ma tego ryzyka przestrzelenia czy niedostrzelenia, niedostrzelenia oferty. Trzecia sytuacja jest to, że, że no będziemy po prostu pracować z tą propozycją klienta i że ona będzie dobra, to będzie nam po prostu bardzo łatwo potem zgodzić się na to, co klient chciał. A więc mamy tutaj ten aspekt wyjaśniony. Kolejna sprawa, która dotyczy procesu, procesu negocjacyjnego, a w szczególności właśnie tego aspektu składania propozycji, to są wątpliwości i dyskusje, czy zaczynać z wysokiego C, czy zaczynać dużo wyżej niż to, co chcielibyśmy osiągnąć, czy raczej rozpoczynać swoje negocjacje bardziej realistyczne. Ale o tym w kolejnym odcinku. Dziękuję Państwu.